Laudetur, proszę Państwa. Rodzice, a sukces dzieci. Jaki jest ten, ten najważniejszy kapitał, jaki rodzice mogą wnieść, powinni wnieść i który może decydować o sukcesie albo o porażce dzieci? Moim zdaniem nie jest to wyłącznie. Dobrze jest, jeżeli jest to pewien kapitał materialny, ale to chyba nie jest najważniejsze. Ja osobiście sam wolę, ja jako ja, być zadowolony i dumny z tego, co sam osiągnąłem, jeżeli chodzi o kwestie materialne, no ale to mniejsze. O Jezu, no kapitał kulturowy, kapitał kulturalny i kapitał społeczny, który wydaje mi się, że jest jego immanentną, bardzo ważną częścią. Ten kapitał jak wyrabiamy? Rodzic powinien czytać, rodzic powinien od pewnego wieku podkładać książki, sprawiać, żeby dziecko obcowało z kulturą, z kinem, z teatrem. Uwaga! Ale to może nie być nawet najważniejsze. W rzeczywistości najważniejsze jest przyuczenie do rozmowy i do normalnego obcowania z innymi, normalnych kontaktów społecznych. Toksyczne i śmiercionośne społecznie jest podkładanie smartfona, laptopa. Ja to w kółko obserwuję w pociągu, tu, tam. Dzieci powinny z rodzicami rozmawiać. Rodzice powinni z dziećmi rozmawiać jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej. Ja miałem rodziców, szczególnie ojca i matki, którzy bardzo dużo rozmawiali, ale też obie babcie. Przecież dzieci w ten sposób uczą się podstawowej formy obcowania z nimi. Rozmowy, rozmowy. Tego, że na ulicy też czasem w sklepie można zacząć z kimś rozmawiać. Czy to jest zmorą i koszmarem najmłodszego pokolenia? Ja to widzę. Jeśli mi ludzie piszą czasem troll, czasem nie troll pod moim filmem o frustracji, o frustracji seksualnej, a Konfederacja, że on ma jeden tylko odzew na Tinderze na miesiąc, coś takiego, jest maklerem. A człowieku, czy jesteś w stanie żartobliwie zagadnąć do ekspedientki w sklepie, w kawiarni, tu, tam, w schronisku górskim, na wycieczce? Przecież tak też, nie tylko przez Tindera, tak przede wszystkim powinno się nawiązywać kontakty. Ale czego mały Jaś się nie nauczy? Rodzice, rozmawiając z dziećmi, tak, rozmawiając, pokazują, w jaki sposób nawiązywać kontakty społeczne i dają też pewien poziom asertywności tego, że dziecko nie, nie będzie się potem bało jako młody człowiek spytać w sklepie, na dworcu to o godzinę czy o pociąg, że zapyta się, a nie będzie tylko gapić w smartfon czy sprawdzać w smartfonie, bo wierzcie mi, znacznie łatwiej będzie im poznać ludzi, mieć na imprezach, w sklepie, w kawiarni, w kinie, w bibliotece poznać kogoś, mieć znajomych, mieć przyjaciół, znaczy w szkole po prostu, czy w miejscu pracy. I wreszcie mieć też życiowego partnera, no, kogoś, kogo się będzie kochać. Umiejętność rozmowy, nawiązywania takiej zwykłej interakcji z innymi ludźmi, których dziś nie da podwórko, bo podwórko stało się niemodne, bo wszyscy siedzą skupieni przy tym. To powinni robić rodzice i to jest może najważniejsza część tego kapitału na przyszłość. Ramen.